Cześć moi drodzy, z tej strony Adamek, witam was z szczyptą miłości, czułości tym razem. E, nie, nie ma masakry na początku, ale coś takiegoś inszegoś, ponieważ mamy tutaj kolejkę. O właśnie, wagon przyjeżdża, ale, ale to za chwilę. E, bo już nam uciekł. A chodzi mi o to, że chciałem wam pokazać, jak G T A pięć wygląda z samej góry. Jedno wam powiem, jak chcecie się tutaj dostać, tutaj w to miejsce, gdzie ja jestem, tu, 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 to, to weźcie sobie lepiej motor <laughs> albo cokolwiek. E, ty, tylko, tylko nie jakiegoś samochoda. Nie, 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 nie. Bo to macie jakieś, em, no, trzy godziny pod górkę, jeszcze do tego pięć razy spadniecie, no to wychodzi jakieś półtorej godziny dojazdu. <laughs> Chyba że znajdziecie sobie takie właśnie bugi, które gdzieś tam znalazłem, e, i dzięki któremu mogę w miarę, w miarę rozsądnie, szybko przejechać. To tak, gdzie jestem i tak właśnie Los Santos wygląda z góry pięknie, cudownie, ślicznie, jakieś ptaszki tam sobie latają. Yy, samolot też tam gdzieś był. Myślałem, czy na początku powiedzieć, że jestem już w niebie, ale <laughs> nikt by w to nie wierzył. Yy, no. No, to lecimy. Lecimy tak wagonik. O, jest wagonik! Wagonik! Stój! Stój! Stój, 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 stój. Dobra, jestem. Tak, dziesięć dolców mogę zapłacić. Mhm. Mogę pominąć. Okej, jedziemy. Mhm, mhm. A nie ma tam jakiejś dziewczyny ze mną? Na pewno. No dobra. Spoko. Mogę zmienić jakiś widok czy coś? Mogę. Ale tak to ślicznie wygląda, prawda? A. Dobra, nie będziemy się pierdzielić z tym. Ale no, jak żeście widzieli, cudnie to wszystko wygląda. Gościu. Gościu. No właśnie. No właśnie. Bo ja mi tu pieprzą na odcinku bez sensu. E, no tak w ogóle, że się założyli sobie, kupiłem... E, o. Właśnie, jedno mam do was pytanie. Kupiłem sobie broń, no wiadomo, jedna różowa musi być. Eee, no to, że Trevor tej inaczej się używa, no to będzie ta różowa. Mam takie pytanie, ponieważ kupiłem sobie taki ten, no ten pistolet zwykły miałem już, a kupiłem sobie taki jakiś inny pistolet i do tego dwa noże, ale tylko, że te noże no nie ma w ekwipunku. Jakby mi się zdradzili, gdzie to mam, jak to dodać, to bym był wdzięczny, bym bardzo prosił. A nawet wręcz bardzo wdzięczny bym był.
Beer, ja. I like beer. O Boże. No, no to... No to co, robimy jakieś w miarę rozsądne zadanie. <laughs> Rozsądne. Tak, mm, dobra, jaka na początek. E, nieznajomi dziwacy. Ja lubię tych dziwaków, ale Chińczyki! Chińczyki! Eee, nie, panie. Z Chińczykoma nikt nie wygrał. Jewajta mi tu Chińczyka. O, motor, no jest! Tak, wcześniej, że szukał pół godziny motora, żeby na tę górę wyjechać, to nie było ni. A teraz jest, no patrz ty. No to idzie Majta do tych Chińczyków. Łoje ty, to, to tu jakiś trzy... Co to jakiś tor przeszkód się nagle zrobił? Ale oni to jadą jak nienormalnie, ja wam powiem. A ja? Ja myślał, słuchajcie, ja za chwilę co myślał. Ja myślał, że, że tu wiada, a... No. E, ja myślał, że tutaj, wiecie, jakieś dalsze oddala miasta, tu będzie spokój i tak dalej. A tu co? Patrz, ludzie jak wariaty jadą. Jezus, jeszcze ja! Jezus Maria! Ty, same wariaty, ej, w tej części świata. Ale myślał, że przyjdę tu spokój, obrzeże miasta, co, coś tu, co, coś wreszcie spokojnego w tym G T A. A tu co? Jeszcze gorzej! Psychopata iks dwa! No ja? Aha, aha. Mhm. Mhm. No można, można, można. Po trzech godzinach jazdy dali mi sobie w punkcie, gdzie byli? Wow, a tu sałatka się sieje. Uuu! Atrakcje, atrakcje, no popatrz, atrakcje, widzisz. Jakie ty masz atr- atrakcje w G T A pięć, mój drogi widzu, widzisz? Patrz, co to jest? Co to jest? Ja się sam chcę hipsać. Ej, ja też chcę. Hips? Ej, wróćcie do mnie, że za hips. Ej, one znikły. Ej, gdzie jesteście? Ej, no, magia! W G T A pięć. Ty, ja już się wszystkiego po G T A pięć spodziewał. A... <laughs> To to jest za hełm? Boże święty. Kto to oglądał? Jak, jak, jak już ktoś z dotrzymał do teraz, to, to, to rzeź dobre, naprawdę. To masz psychika naprawdę dobrą. To ci powiem takie jeszcze coś, mój drogi widzu, ee, że naprawdę masz dobrą psychikę, jak, jak ze mną, żeś do tego odcinka do, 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 do dotrwał. I powiem ci szczerze więcej, e, ja z G T A pięć planował małą przygodę.
No, no bo, no bo planowo mało, bo już myślałem, że tutaj takie oglądają się i będzie, że to tam wiecie, sranie w banie. No ale jednak nie powiem, milutko żeście mnie zaskoczyli i widać, że te odcinki wam się podobają i z tej okazji też um, troszeczkę te odcinki postaram się dłuższe wam wrzucać, co najmniej te dwadzieścia, około dwadzieścia pięć minut. O, tak się umówmy. Plus minus, wiadomo. Ale mnie ta góra kusi. Kusi mnie normalnie jak jakaś naga dziewczyna w łóżku. No i nic, dobra. W sumie nic się ciekawego nie zdarzyło. Okej, okej. Okej, może teraz...
Real bad.
trzysta sześćdziesiąt!
I gotta go.
A! A, prawie. Fast, fast man. Co ty myślisz tam kolegowi stało? Już ci idę pomóc. Podniosę mój motor.
Come on, I just need a ride, man.
Okej, potrzebujesz podwózki. Do nieba?
I've tried shit with more brains.
No to masz, no masz, widzisz? Nie ma za co. Naprawdę, naprawdę nie ma za co. Ja jestem... Naprawdę czuję się w, w tej grze dobrym człowiekiem!
Tryouts begin today.
Aha. E, mnie tu nie było. E, no, to, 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 to cięcie.
They are the best part of sporting events. Hot girls bouncing up and down remind us values in life while we look on and numb ourselves with another overpriced beer.
Nie, nie ma cięcia.
Cheerleader tryouts for the Los Santos Panic began today, and Teresa Smith says she can't wait to be a Panic Girl.
Oh my God, I've always wanted to shoot t-shirts. I have real aggression issues after my dad abandoned me and my mom.
She said, it's always been her goal to
Fuck. Szczerze mi dzisiaj nie zajadymy. Ty, koło tu je. Nie mogę na nie wsiąść. Give me my motorade, please, córek. I please you. I please you, motherfucker. Czemu to tak długo trwa? Wow, ale tu jest pięknie i cudownie. Mamuś. For sale. To tak chyba całe życie stoi na sprzedaż. Taki dis. Ło, traktorki, Jezusku! Jezusku! Idź tam! Jedź! Jedź! Traktorki, Jezusku! To są traktorki! Wow! Wow! I on kultywuje!
Wow! Nie. To gra mnie szokuje. Ta gra mnie szokuje. Ja pierdzielę, czy wy to widzicie? Normalnie traktorki Live. To jest na pewno John Deere, na sto procent. Znaczy to nie. A to też na pewno John Deere'a. Na sto procent. Wow! Ja jestem pod wrażeniem. Ja cię kręcę. Ja cię kręcę, to są niemożliwi ci ludzie. Ta gra mnie szokuje, naprawdę. Ja nie spodziewałem się, że tutaj tyle tego jest. Wow! Po prostu wow. Daleko jeszcze? Daleko jeszcze? What the fuck? What is that, man? Co to jest? Nie wiem, że się mnie bójcie. To się sam siebie boję. Ale co to jest? Ja cię kręcę! To jest zajebiste!
Moron.
To jest zajebiste! A wy co?
Open your eyes.
Może jakieś selfie? Eee, gdzie to się robiło? Eee, kontakty. O! E. Zrób zdjęcie, wyjdź, blokada ostrości, siatka, zoom, filtr. Ale ja bym chciał... Ja bym sobie, sobie chciał zrobić zdjęcie. Dobra, nieważne. N M R. Ale tak, to jest zajebiste. Dobra, jedymy, bo dzisiaj zajdziemy. <gasps> Pociąg! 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 Ja chcę na pociąg. Ale nie zeskakuj tam! Nie! Ja chciał jechać nim, a nie zginąć. No, tak jakby po małych problemach technicznych, no niestety. E, działy się rzeczy, które się nie powinny dziać, no mieliśmy cięcie, no. No, wyszło tak, że byłem fryzjera i sobie fryzjer zmienił. A, szykownie, cudnie, mmm. Że chciałem mu zrobić brodę, ale to byście pewnie, pe, pe, pewnie byście go nie poznali, więc spoko. Okej, ten Chińczyk. Aha, biją się.
Tak, to ja.
You're still banned.
Mamuśka?
What about these two?
Whoever wins gets banned.
<laughs>
He's one, ban him.
I can't ban him. He's my goddamn husband.
Old enough to be your son.
Ain't the internet a beautiful thing, honey?
Tak.
Anyway, I saved your husband.
Dobra, już nie będę wam przeszkadzał w dialogach, słuchajcie.
Now get me a drink.
Ja sam się skupię.
I got a meeting.
Okay, but any more bodies turn up in my bar, I swear, I will not serve you.
Mister Phillips.
Jeszcze jeden tuliś było.
Ah, here he is.
Wow!
Yes, Mister Chang, pleasure to
A to kto?
Oh, no, I am Mister Chang's humble translator.
meet you.
Mister Chang now.
Eee!
他妈的，真是
Całe życie na faź.
You all speak Spanish, speak it to each other.
Wiem mi to.
Mister Tao Chung is uh, pleased to meet your acquaintance.
Oh, yeah, he seems it.
No widzę, widzę właśnie tak jakby.
我 说人事，你真是太好了啊！你 有空就加的来分飞的我，这真是我人生中最美好的
O, spoko.
What the fuck is wrong with him?
一刻。就是这个，就是这个，来来来来来！
<laughs> Ja pier... Co to jest?
No, don't go!
Bo ja, ja nie mam słów na to, nie.
Please, I beg you. If you go, his father kill me.
Why do I give a fuck?
You don't.
<laughs>
But we hear that Trevor Phillips Corporation is serious business. We pay good price. Things work out, we partner, make big money.
O! To mnie trochę już interesuje.
I'm rushing.
Well, allow me to show you the operation.
No bo tak wszyscy Chińczycy do nas tu przyjechali, to łohoho. I poznali życie, nie? Nie! Aha. Nie mówcie, że tam z tyłu, nie, to dobrze. Boże, jeszcze z pijokiem tu. A ty co? A ty co?
You just ran over my
No jako tu idziesz?
Chef, we're just coming down to see the kitchen.
Go, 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 go!
Quick enough. The Aztecs are coming. They think you took out Ortega.
O.
They ain't mistaken.
Well, get down here and take them out too.
Go, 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 go! Dobra, blisko na szczęście.
You sure your boss don't want this crank for his own personal consumption?
Nie ma jeszcze, to nie ma cięcia.
No, no, Mister Chang Senior is very specific.
Czemu ta gra mi tak psychika ryje? Czemu ona mi tak psychika ryje i wam też?
He wants a good, reliable source of methamphetamine. We will buy from you here and distribute using established networks.
Co ten koleś robi w ogóle?
I'm worried that might dilute what our operation's all about.
A, nauczyłem się jeździć, nie?
Artisanal meth movement, bio-regional, open doors only.
A? Drift. Ja on chyba na haju jest jakimś.
Mister Chang Senior has much money.
Ej, my wiemy, że wy tam mocny, mocno handlujecie w tych Chinach, ale...
I wouldn't be the first man to throw morals out the window for a paycheck.
Przyjechał na poważny teren.
Shit, Trevor. We ain't got long.
Dostał towar, no już.
Whoa, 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 manners, chef. These are our guests, all right? We got Mister Chang and his humble servant.
Hey,
<laughs>
nice to meet you.
Ja pierciu.
Trevor, we ain't got long till they get here.
Everything in its time, all right. Gentlemen, please, come check out the storage facilities. Go on now. Nice, right?
Nie w go tam!
Ample room inside. Mister Cheng, please, sir, if you will.
I ty też.
Mhm. Sam tam wszedł, co za koleś.
Tour will recommence shortly, gentlemen.
Should we get the guns?
Yes, Chef.
Hmm. Można? Można. Jest broń! Jest! Jest, jest, jest. Jest, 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 jest.
If I knew we were having visitors,
Będziemy się strzelać. Jest, jest, jest. I like it.
Ortega has always been
Dziękuję, dziękuję gro za to. Mogę swoich używać? Nie, dobra. Co? Uuu, full auto! Immer full auto!
I'm entertaining.
Tak! Cudownie! Full auto! Full auto!
Clean 'em up, Chef. Come on.
No. Eh, no. Okej. Co się tu dzieje? A po co żeście wzięli? A jeszcze po troszeczkę, i jeszcze po troszeczkę. Jeszcze jeden i jeszcze raz. Sto lat, sto lat, niech Chińczyk, Chińczyk dostanie w nos. Sto lat, sto... Nie radzisz sobie? Już idę. Sto lat, sto lat, niech Chińczyk dostanie tutaj po tyłku dwa. Kaj, no idę już.
They're coming up! Mi vida, vamos!
Muszę się skryć.
They gotta have the whole crew here. Come on, you Aztecas.
Sto lat, kaj oni są. Jeden tu łazi! Ja pierdzielę, jaka ta gra jest poryta, nie? Jakie to jest poryte? Sto lat. Pipadełka. E! Czemu mi go raz?
Where's the rest of them, eh?
They got behind us!
Właśnie to. I to już? I to wszystko?
The back of the building!
Mhm, mhm. Dobra, idziemy, idziemy strzelać. Chodź, chodź.
Get in some cover!
Jeden, dwa, hej, goście na lewo.
Aztecas to
Ty jeszcze żyjesz? Nie żartuj. Eh, biegnij, chłopcze, biegnij.
Now I really am gonna put you out of business.
Biegnij całe życie, biegnij.
You want a better weapon? Get over here!
Biegnij, biegnij. Całe życie sobie biegnij, biegnij.
There's another car over there!
Chińczyki, Chińczyki, możecie mi zrobić eyes when you not understand. Can you me... O, ale fajny Mustang! Dawaj go, dawaj go! Szybko, jadę, szybko, muszę wydać Mustanga.
Suckers!
Nie szkodzi Mustanga.
Those boys are about to be up here!
Są dwie zastrzela. No nie, mój Mustang! Czemu mój Mustang uszkodzi? Po coś tam łaził?
The Aztecas are as bad as the Lost.
And head shooting razy dziesięć.
Take the big guy.
You sure that was persuasive when you told him to go? We need to get to the farthest south. Come on!
What was that?
Ja nie wiem. Ja nie wiem, czy to było dobre. Ja nie wiem, czy to było dobre. <laughs> O, to jest cudowne.
Come on, hurry up! Let's get downstairs!
Ja płaczę. Ja płaczę. Ja płaczę. To jest takie cudowne. <laughs> Ja kocham to. Ja kocham G T A pięć.
Get down! They're coming through the door!
Ja kocham G T A pięć.
You've gone and made this personal.
Cudownie, cudownie jest tu z wami być.
Now you're...
Popić sobie troszeczkę.
We've got them on the back foot! Come on!
O, o, winko. A mogę sobie wypić jedno?
And don't come back!
Mogę sobie wypić? Nie. Nie zabrali nam nich.
Go back to the lab and get me a damage report. I should uh, check on the Chinese delegation.
Idę, a daj pójdź, pójdź.
They might be catching a chill.
Co ja za nim, czy co? Aha, nie, dobra. Okej. Czyli się nam udało? No to świetnie, świetnie.
All right, time to recommence the tour, gentlemen.
Hello guys. <laughs> Nie zamarzli wam główki, nie?
I think we have seen quite enough.
Nie?
该走。
No, mi się tak wydaje.
Uh, I'll swing by and sign the contracts, all right? Just ignore the bodies.
Hey, Trevor, are we still gonna cook that batch?
Fuck yeah!
Mhm. No, także fajnie, bo fajnie, no. Fajny to był odcinek, no. To był cudowny odcinek. No, moi kochani, to, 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 to było na tyle tego e, pra, prawie normalnego odcinka, prawie, no ale nie, sami pójdźcie, było cudownie, no. Było cudownie, szczególnie jak mi dał do ręki to, co... Zoom już, ja, ja zoom już. E, szczególnie jak mi dał do ręki to, co później, gdzie jest mój Mustang? Aha, nie szerzę tego, no dobra. E, no to kochani, ja wam dziękuję za ten odcinek, myślę, że wam się podobało. Jeśli podobało, to nie zapomnijcie zostawić śladu po sobie, a jakiś ślad wiecie. Lajki, komentarze, to mnie wszystko motywuje, szczególnie komentarze. No, to pamiętajcie. No to trzymajcie się i do następnego odcinka. Na razie, cześć!
Fine.
Jak jedziesz?